Widzicie to serduszko, które tutaj jest? Bardzo prawdopodobne, że to smileslow zbudował dla Lemonki Demonki. Ja do końca nie wiem, kim ona jest, moi drodzy. Macie e, dosłownie trzy sekundy, żeby zostawić łapkę w górę. Oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem, zanim dobiegnę do tego serduszka. Robimy wyścig, uwaga, trzy, dwa, jeden, gazu! Lecimy, proszę państwa, i jestem! Okej, komu się udało zostawić szybciej łapkę w górę niż e, mi dobiec tutaj do serduszka? Oczywiście możecie dać, n-, napisać komentarz, cokolwiek, słuchajcie, na przykład serducho! A spróbuję wam przypno-, przypiąć serduszko, więc szybko róbcie to! E, ale wiecie co? Ogólnie tak muszę przyjrzeć się pewnej sprawie. W ogóle, czemu ja jestem tak ubrany? U Smile'a ostatnio byliśmy, ubieraliśmy się w jakieś księżniczkie, fu. W ogóle, o, te buty zostawię sobie, one są odjazdowe, zobaczcie, creeperowe buty. No mega, wyglądają po prostu nieziemsko. Ale słuchajcie, muszę podejść do domku tej lemonki, demonki. Tam bardzo prawdopodobne, że siedzi smileslow, e, cały czas tam przesiaduje. Ja nie wiem, co oni knują, co oni wyprawiają, ale się wszystkiego swojego czasu dowiemy. Dlatego, moi drodzy, e, możecie dawać mi ciągle znać, co tam się dzieje. <gasps> Smileslow tam chodzi. Dobra, podejdźmy do niego, przyjrzyjmy się dokładnie, co on tam wyprawia. Eee, w takim razie szybciutko, szybciutko tutaj z lewej strony. Patrzcie, on jest ubrany w jakieś dziwne rzeczy. Jakiś ubiór, ubiór, <gasps> widerowy ubiór. Dobra, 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 w takim razie po prostu by było trzeba do niego podejść, sprawdzić, e, porozmawiać, czy on chce przedstawić mnie Lemonce Demonce. Jestem sam ciekaw, co to za postać, kim ona jest, jakie relacje e, ich e, po prostu dzielą. E, dobra, podej-, podchodzimy do Smile'a. Smileslow! Smileslow! Smileslow!
Ej!
Halo, widzisz mnie?
Nie!
Tutaj jestem!
Widzę, widzę, nie, Matruner, lepiej tu nie podchodź, bo tu może być lemon demonka albo lemon demon, nie, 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 nie.
Ale czemu ty tak się jej boisz?
Nie może cię zobaczyć.
O co chodzi? Ja wszystko widziałem, serduszka wysyłałeś jej, wszystko widziałem.
Nie może ciebie zobaczyć ona. Ona nie może cię zobaczyć, nie może. Nie, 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 nie.
Nie może mnie zobaczyć?
Nie, nie, nie może, nie może, nie może, nie mo, mo.
Ale czy... Ej, ja chcę wejść do domku, sprawdzić. Ostatnio byliśmy, przebieraliśmy się.
Nie, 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 chodź, chodź. Uważ, chodź, chodź tutaj, Matruner, uważaj, uważaj, uważaj.
Do ciebie mam podejść. A co masz w rączce? Co to za ciasteczko jakieś, ty?
Ciasteczko ona mi da, ona jest dobrą kucharką.
O!
Wiesz, jak piecze fajnie?
Wow.
I patrz, tutaj nawet mam chocolate milkshake, widzisz?
Wow!
Co ty zrobiłeś?
Jajko! Rozbiłem jajko, kurczak powstał.
Ej, a ja też mam jajko, patrz, jakie dziwne. Zobacz, odkryłem to w jej domku, widzisz to jajeczko?
Wow. No, ej.
Niech oni oglądają dalej, widzowie, ja wam później rozklujemy, zobaczymy, co będzie w środku, ale patrz to, mogę się z tobą podzielić.
Dobra, zobaczymy, co takiego jest. No to dawaj, dawaj.
Ty jesteś może głodny? Masz tutaj szejka.
No, bardzo. Wow, ej, słuchajcie.
Zaraz, ktoś tam idzie.
Czekoladowy milkshake.
Widziałem kogoś tam.
Jakaś czarna postać.
Gdzie? Gdzie?
Widziałem tam za trawy coś czarnego.
Yy,
Ej, to może być... Nie, ja nie wiem, czy to Lemon Demonka, czy bo oni tak podobnie.
czy to może być Lemon Demon? Yy, nie idzie!
Jest, widzisz, widzisz? O, szybko uciekaj, tutaj, tutaj, Matruner, tutaj, Matruner, Matruner, tu, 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 dawaj, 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 szybko, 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 szybko.
Nie! Chowaj się, chowaj się! Ja biegnę! O, o, dobra, dobra, dobra! Ej, Lemon Demon tutaj biegnie.
Lemon Demon tu idzie. On do niej, do niej.
Dobra, ja się... Nie wiem, ja się chowam do jaskini, ja się boję, Smileslow!
Nie, nie ska... <laughs> Jeszcze straszna postać. Ła! Jestem Witherem, przebranym raczej.
Smileslow! Yy, widziałeś, co mam na koszulce w ogóle swojej?
Tak, jesteś jak, jak Lenka Sarenka. Ej, ojeju, tam jest świneczka, ale jakie ma oczy.
I mam... Mam świnię. Wow. A ty masz... Ale lepiej pokaż, kogo ty masz.
<laughs>
Ty masz...
Ja mam Withera, ta.
<gasps> Withera.
Ja mam Withera, on ma świneczkę, ale my się dopasowali.
Wow. Smileslow, musimy się skupić.
Matruner, nie chcesz może mnie przytulić?
Smileslow. No nie, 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 weź Smileslow, powaga, powaga.
Mrr. Chodź tutaj, dziubasku. <laughs> Nie no, chtu, dobra, żartowałem.
Bo tutaj, Smileslow, tutaj idzie Lemon Demon.
Ja mam już dziewczynę i nie szukam drugiej. Nie.
Kryj się, kryj się!
A właśnie, a właśnie, słuchajcie, bo my tak żartujemy. Tutaj chodzi koło domku Lemon Demon, czyli brat y, siostry Lemon Demonki.
To jest brat? Ja nie wiedziałem, czy to jest rodzeństwo?
Y, to jest rodzeństwo, normalnie tak, Matruner, jak nie wiedziałeś o tym.
Ja myśl...
Y, I on tutaj chodzi, wchodzi do jej domku, e, do mojej dziewczyny i oni, nie wiem, czy oni coś knują, czy cokolwiek robią.
Ja myślałem, że to jakaś żona, czy nie wiem. O.
Jeszcze w ogóle nie widziała Matrunera. Ja nie wiem, jaka będzie jej reakcja.
Właśnie o to chodzi. Może przedstawisz mnie jej, co?
Słyszysz? Nie, lepiej nie. Ty jesteś...
No tak, a czemu ty tak mnie ukrywa, ukrywasz przed nią, ziom?
Nie, bo ty jesteś, ty jesteś dziwny, ja cię lepiej nie będę pokazywał.
Ty jesteś dziwny.
Ona, ona jak zauważy ciebie, nie, to jeszcze ze mną zerwie.
To, to nie, to nie ja jakąś pieluchę mam na głowie, tylko ty.
<laughs> Ta pieluchę. <laughs> A faktycznie, patrzcie, pieluchę mam jakoś.
Ja mam tylko, ja mam tylko skarpetki w creepery, zobacz.
No. Ej, tam coś czarnego było. Tam, yy, widziałem.
Gdzie?
Koło tej trawy.
Eee...
Tam, widzisz?
No to Lemon Demon idzie!
To on, Lemon Demon, jej brat, szybko ukrywaj, skrywaj się.
Już widziałem, uciekaj, ja do, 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 do dziury się znowu chowam.
W nogi, w nogi, w nogi, szybko, szybko. To on idzie, to on idzie.
Ja się dygam, ja się boję.
Ale my tego nie rozumiemy. Dlaczego przychodzi tutaj, skoro on jest mocno wkurzony na mnie, na ciebie?
O ja, ja mam pewną te... Ja mam, ja mam pewną teorię, że jeśli on, jeśli on jest yy, jej bratem, no to po prostu przychodzi do, w odwiedziny, rozumiesz to?
Jaką teorię? No, co tam pijesz? Nie, no nie w odwiedziny. On coś knuje.
Na pewno.
A ona, wiesz co wcześniej powiedziała?
Myślisz?
Matruner, czekaj, uważaj, nie, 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 nie podbiegaj.
Czekaj, sprawdzę.
Ona, ja się pytałem jej, nie? Wczoraj, czy ktoś był u niej w środku, czy ona miała gości, rozumiesz?
No.
A ona, co napisała? Powiedziała, że nie, że nikogo tutaj nie było.
No jak nie?
Skłamała.
Ja widziałem, oni razem pizzę jedli, jedli pyszną, pyszną pizzę, ona ją piekła, więc o...
No, ona skłamała, skłamała, czaisz? No.
Nie, chodź zobaczymy przez okno, tak?
Ej, chodźmy zobaczyć tutaj od tyłu. No, czaicie, że moja dziewczyna Lemon Demonka mnie zaczęła okłamywać?
Dobra. Pyk.
Jestem mocno wkurzony, smutno mi, widzowie.
Eee...
Coś knuje, coś tutaj jest nie tak.
Lemon Demon tam jest w środku!
Gdzie? Czekaj, muszę zobaczyć.
Chodzi tam.
Uwaga. Gdzie, gdzie, gdzie?
Smileslow, ostrożnie tylko. Wszedł do, wszedł do sypialni.
Czekaj, nie widzę.
Patrz, tutaj idzie.
Podglądamy teraz. U.
Uważaj.
O, faktycznie przebiegł!
Idzie.
Tak, poszedł teraz do lodówki.
Okej. Patrz.
On coś sobie wyciąga, żarcie.
Ty. On coś, coś wyżera jej, ty.
<laughs> Zgłodniał.
On chyba głodny jest.
Ta, ta. Jak ona zauważy, to wtedy może nas wszamać. To będzie problem.
Eee, Smileslow, może Damy mu lemonkę, cytrynkę, proszę bardzo.
Skupmy się. Gdzie on tam jest? Lemonkę chcesz? Ej, ej, <laughs> nie rzucaj, bo on tego zobaczy. <laughs> Jak on podgląda, patrzcie go.
O.
Zawodowy podglądacz normalnie. Ej, co ty, <laughs> co ty robisz?
O. O! Czekaj, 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 czekaj.
Uważaj, uważaj, matruner, matruner, co ty robisz?
O! Dobra, teraz to będzie dobra miejscówka, dobra...
Jak ty się utrzymujesz, matruner, co ty wyprawiasz?
Do... Dobra kampa, zobacz. Cyk, wszystko widać teraz.
Ja...
Patrz, to...
Boże się chłopie, ja tak nie potrafię.
To, to jest prawdziwy...
Ty, weź mnie, weź mnie naucz, jak ty to robisz.
Prawdziwy podglądacz, zobacz, patrz. Pyk. O.
Dobra, ej, skupmy się.
Eee, pyk. Kładziesz się na brzuch i idziesz.
Ja w tym filmie ze śmiechu nie będę mógł, nie?
<gasps> On tu biegnie!
No, gdzie, gdzie?
Lemon Demon tu biegnie!
Gdzie? Czekaj, nie widzę.
Spadajmy stąd, smileslow! Od prawej strony!
Gdzie?
Czekaj.
O, faktycznie jest! O, o, chyba mnie, ej, patrzył się na mnie! O, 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 czy mnie zauważył?
E, ja myślałem, że on na zewnątrz jest, ale nie, wydawało mi się.
Czy nie? Ale w środku. Musimy wejść i dowiedzieć się, o co tutaj chodzi.
Nie.
Dlaczego Lemon Demon przychodzi do mojej dziewczyny. Ja muszę też do niej napisać, że nie, nie, nie chcę takiego czegoś. Nie chcę, rozumiesz?
Ja bym chciał, ja chcę ją spotkać, ja chcę z nią porozmawiać, dowiedzieć się, co wy knujecie, bo dla mnie to mega, mega śmierdzi swoją drogą.
Nie, ja nic nie knuję, Matruner! To ona, to nie ja! No czemu, Matruner, nie wierzysz mi?
Nie wiem, to, to śmierdzi jakimś spiskiem.
Mojemu przyjacielowi?
No nie wiem, ziom, to, to, to jest...
Jak, jaki spis? No Matruner, no słyszycie go?
<gasps> Lemon Demon tu idzie! Chowaj się!
O, kryj się, kryj się!
Chowaj się!
Czekaj, gdzie idzie?
Okej.
O, faktycznie, tak!
Patrz, pobiegł.
Wyszedł, uwaga! Idzie sobie. Dobra, poszedł do swojego zamku.
Okej.
<laughs> Matruner jak schowany w ziemi.
Do swojego zamku.
<laughs> Wyskoczył jak króliczek normalnie ze środka, nie?
Czekaj. O, ja przykampię się.
<laughs> Ej, co ty? Ale tam...
Czekaj, czekaj.
<laughs> Teraz papa jak on chodzi.
O, patrz, pobiegł tam daleko.
Jaki zaczajony.
O, zeskoczył!
Czy ja tak samo, czekaj, położę się?
Okej, dobra.
O, dobra. Ja, ja, <laughs> ja leżę, on się czołga, pa, pa, pa.
O. Dobra, ja mogę się tutaj czołgać.
Jaki ninja.
Smileslow, musimy być przyczajeni. Ostrożnie, słyszysz mnie?
Ty jak ryba, jak, jak ryba normalnie.
Żołnierzu! Żołnierzu, idziemy na teren wroga. Szybko, gazu!
Jo, idziemy, idziemy, żołnierzu. A, a ja tak nie potrafię jak ty, ej.
Żołnierzu! No, ja sobie...
Ja tak będę szedł, patrzcie, widzę, tak.
Ja ćwiczyłem.
Idę, kładę się.
Ja, ja długo ćwiczyłem to...
Idę, kładę się.
O.
Idę, kładę się. <laughs> Idę, kładę się.
Ja, ja długo ćwiczyłem to, wiesz, na misji, na wojnie.
Idę, kładę się. Idę.
Eee, dobra.
Dobra, uważajmy, bo tu gdzieś może być Lemon Demonka. Ale ona nie, nie, nie może ciebie zauważyć.
Przyczajka. W sypialni, dobra, to ja...
Nie, Matruner, ja się boję, bo nie wiem, co ona zrobi.
To dlatego... Właśnie dlatego się czołgam, żeby ona nie może mnie zauważyć. Czekaj, może ja wejdę do namiotu.
Ta, wejdź, wejdź do namiotu, dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, o, muszę sobie potańczyć chwilę.
<laughs> Co ty robisz? No tak, tak, wchodź, wchodź.
Przed wejściem. O, dobra.
No to, no, o, jest, patrzcie.
Pyk.
<laughs> Jak fajnie.
Jestem, dobra.
Dobrze, a ja gdzie mogę się skryć?
Przyczajka.
Yy, tutaj będę się siedział, patrzcie, o, elegancko.
Eee... O, nice.
<laughs> Ale pokoik, powiedz, fajny jest, nie?
No fajny, fajny, mega różo...
Zrobiła, przytulny.
Ej! Smileslow!
O, ja mogę tak zrobić. Co?
Smileslow, wydaje mi się, że chyba słyszałem kroki.
Co? Jakie kroki?
E, czy to Lemon Demon? Czekaj.
Gdzie? Nie gadaj, ale gdzie kroki słyszałeś?
E, e, na zewnątrz.
Ja nic nie widzę. Na zewnątrz? Zaraz.
E, czy to może być Lemonka Demonka, czy Lemon Demon?
Czekaj, czy...
Jak, my, jak sądzisz?
Nie, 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 ale nic nie słyszałem. Czekaj, zobaczę. O, nie, to ona idzie, ona idzie, ona idzie. Ja usiadam. Matruner, cicho, cicho, ko, ko, kryj się, kryj się.
Ej, nie, to co ja mam... Mam się schować w tym, tym namiocie?
Matru, Matruner, cicho, ci, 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 ci.
O, Smileslow, co robić?
Jak ona tu wejdzie, to będzie mieć problem. Chyba że...
Co mam robić?
Yy, no uciekamy. O, o, otworzyło.
O! Nie!
Cicho, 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 cicho. Yy, Cześć, cześć Lemon Demonko, witaj.
O,
Tylko, tylko się nie...
Co mam robić?
Ten, co tam u ciebie? Jesteś ładna, ubrałem twoje ubranka. No, chodź tutaj, przytulimy się.
Co mam robić? Co? E, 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 e.
Tylko, tylko się nie patrz w ty... E, e, Lemon Demonko, no podejdź do mnie, śmiało. No chodź się przytulimy.
Co? Co mam robić, smileslow?
Chodź, chodź. Ciszej tam, ciszej tam. E, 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 no, Lemon Demonko, nie, nie, tam, tam, tam się nie patrz, nie, nie.
Ale przypał.
Tutaj, tutaj. Cześć, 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 Lemon Demonko. E, tutaj co tam u ciebie, no, o, tak, chodź, chodź, może pójdziemy sobie, chodź.
E, nie, nie, gdzie mam się schować? Może spróbuję za łóżko się schowam. Okej, okej.
Chodź za mną, szybko, szybko tutaj przejdziemy do lasu, zamykamy tam, no, tam nie możemy być, ja już leżałem sobie.
O, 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 dobra, jest. Udało mi się, patrzcie, jestem pod łóżkiem.
Okej? Dobra, chodź, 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 Lemon Demonko, zrobimy sobie coś, upłychcimy.
O, udało mi się, patrzcie, oni gdzieś poszli. Ej, może chwilę ich sprawdzimy, co oni robią. Ej, wydawało mi się to mega, mega dziwna sprawa. O, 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 chowam się, chowam się. E, Lemonka, demonka tu biegnie. Smileslow. To? Smileslow już droga wolna? Droga wolna?
To jest ten moment, ziom, ziom, jest wolna droga, ona jest w kuchni, w kuchni, w kuchni jest.
Dobra. E, e, Smileslow, droga wolna?
Szybko, no, nie, nie kładź się tutaj, no.
Mogę wychodzić?
Dawaj, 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 no biegnij, wybiegaj, nie czołgaj się, biegnij, biegnij, szybko, szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, czekaj, gazu! E, a, ratunku, uciekam stąd!
Nie może się zobaczyć, nie może, nie może, nie może, nie może, nie może, nie może, nie może.
Okej, udało się.
Okej, o, dobra.
Dobra, pięknie, pięknie, pięknie.
Lemon Demonko, tak, cześć, no.
Ja będę ich, słuchajcie, śledził.
O, pizzę, o, jaka fajna.
Ej, powiem wam, że muszę sprawdzić, co oni robią razem. Tylko bym musiał posłuchać, nie wiem, bliżej podejść. E, dziwna akcja, dobra, podejdźmy troszkę bliżej. O, smileslow! Co mam robić? Nie, dobra, chowam się. E, czekaj, może się przebiorę. Co oni tu za stroje mają, ty? O, to będzie dobre, patrzcie, będę miał maskę owcy. O, tak! Dobra, e, coś jeszcze mogę założyć? Może buty? Nie. O, misiem będę! Dobra, załóżmy misia, patrz, jak będę wyglądał miś. <gasps> Przebiorę się za misia pluszowego, rozumiecie to? Przebiorę się za misia, będę siedział. O tak, dobra, oni nie skumają, kim ja jestem. Będę misiem siedział. O, o, położę się jeszcze. O, będę siedział tak jak zabawka, rozumiecie to? Będę udawał zabawkę. E, dobra, to teraz będę mógł podsłuchać ich. Co oni tam robią?
No dobrze, dobrze, tylko zjedzmy. Ło, całą pizzę wszamałem, ale ja byłem głodny, widzowie.
E, słychać Smila już.
Ona tak samo.
Okej. Dobra, ja sobie tu usiądę.
<laughs> Dobrze, dobrze, fajnie było. Ale jeszcze mogę się czegoś napić, jakbyś miała tutaj.
Okej, okej. Usio- usiadłem.
Ja odłożę ten tutaj nóż do, do środka, nie chcę tego.
E, dobra. Okej. O.
Dobrze, o, jeszcze sobie zjem babeczkę, patrzcie.
Okej. Dobra.
Cupcake, cupcake to się nazywa.
Słucha... E, słuchajcie, jestem misiem, jak coś będę się mógł tutaj bliżej przyjrzeć.
Uuu, też była dobra, czekoladowa. Zawsze lubię coś tak po obiedzie zjeść coś słodkiego.
Jak słyszycie coś Smila.
Dobrze, to chodźmy może, Lemon Demonko.
E, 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 to, to, to ja, to ja, Matruner.
Co to jest za miś? Co jest? Ej, on... Matruner, co ty robisz? Oni on się prze...
Smileslow, Żeby ona nie widziała, smileslow, spokojnie.
E, e, tutaj ja przyszykowałem dla ciebie misia, to jest prezent dla ciebie, spójrz ładny.
Eee, dobra. Eee, miś? O, miś prezent, okej.
Patrz, patrz, to jest ode mnie prezencik.
Eee, eee, smileslow, to ja, to ja.
Co ty robisz, Matruner? Ej, wyjdź z tego stroju, nie przebieraj. Ja nie wytrzymię. On się przebrał za misia. Yy, to, no, to jest pluszak, kupiłem go na urodziny dla ciebie.
Dobra, tak, jestem misiem, cicho. Eee, co? Ej, on myśli...
Pamiętasz? Chyba masz urodziny, nie?
Ona prezent mu dała za misia.
Teraz czy, czy, czy coś takiego. Yy, <laughs> no, ale to jest prezent ode mnie.
Oddał jej prezent za misia.
To widzisz, misiek.
Okej, w takim razie, jak widzicie.
Ja dałem na niego, z, wiesz, z dwieście złotych, nie?
<laughs> No, drogi, drogi, tak jest.
Drogo mnie kosztowało, lemon demonko. Ładny?
Bardzo, bardzo drogi.
Możesz się tego, ale lepiej nie, nie tul się do niego, nie?
E, e, e. Dobrze, że on chyba mnie nie słyszy, rozumiecie to?
Lepiej chodźmy, no niech on sobie tu jest, jako ozdoba fajna.
E, dobra. Okej.
Chodźmy do góry.
Dobra.
Ja, co on wyprawia? Co matruner nie ogarnia.
Ja, słuchajcie, udało się, udało się, nie kapnęli to!
E, no chodź, chodź wtedy. Lemon demonko. No, a do tutaj.
Ale widziałem pierwszy raz lemonkę demonkę z bliska, jak byłem przebrany za misia!
No, idziemy może tutaj, meble bym postawiał, wiesz, różne. E, mam tu
Nie, wpadłem, ej, lipa, przypał. Na górze są oni, lecimy do nich, miś musi podejść blisko, sprawdzić, co oni robią na górze. Uwaga, misio będzie sprawdzał. Eee, jak wam się podoba moje nowe przebranko za misia? <laughs> Mega sprawa, okej. Eee, czy oni przypadkiem nie są tutaj? Smileslow, to ja, Matruner. E, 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 zobaczył mnie! Okej, niech oni siedzą tam w tym domku, w tym, tym, yy, w grajdołku. Czekaj, tylko ja bym musiał jakoś się uciec. O! O, co? O, lemonka, demonka biegnie, nie, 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 dobra. E, słuchajcie, w takim razie nie wiem, czy tutaj będzie dobrze, jeśli się posadzę i będę sobie siedział. E, tylko jak ja wytłumaczę, że... O! Biegną! O nie! E, e, smileslow, powiedz, że przetransportowałeś mnie, przeniosłeś. E, ja się nie ruszam. Ja się nie ruszam, mnie nie ma. Ja jestem tylko misiem. O, lemonce, demonce, patrzcie, chyba się spodobał prezent misia. O, przypał, żebym ja się tylko nie ruszył. A, yy, przypał, bo nie, serduszka mu wysłała. Czajcie to. Nie, tylko nie podchodź za blisko. Nie, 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 nie. Ruszyło mnie. Okej. Okay. Słuchajcie, y, y, na wstecznym, na wstecznym, yy, przypał. Słuchajcie, w takim razie udało mi się, bo oni wyszli stąd, a więc może by było trzeba ich sprawdzić doko... Oni, patrzcie, poszli tam! Ej, ja bym po prostu poszedł, posłuchał, co oni takiego tam rozmawiają. E, wtedy się dowiem cokolwiek więcej o tej lemonce demonce. Smileslow, to ja! A! E, czy ona widziała mnie jako misia? Nie może być. Ej, dobra, ja swoją taktykę wojenną, słuchajcie, muszę przybrać. Nie tańca, tylko <laughs> śledzenia. Dobra, podejdźmy do nich bliżej, jako misio. Tak jest, okej. Dobra, czołgam się. Hej, smileslow, to ja, Matruner! O, dobra, ej, co oni tam robią?
Bo u mnie tu nic. O, u niej coś bierze, bierze.
Smileslow!
Co? Ma...
Smileslow, Powiedz...
Nie idź, matruner!
Co?
Nie!
Ja chcę posłuchać, o czym gadacie!
Nie idź tutaj! Nie, matruner, bo jak cię zobaczysz ten pluszak, chodź, to się dowiesz, to ty!
Chcę o... Ej! Weź! Ja chcę was ją poznać, może ona jest spoko, ej!
Nie! O, ryby mnie biorą. Aj!
Weź...
Nie, nie, uważaj, uważaj! Nie, nie, lepiej, lepiej nie! Oj! O, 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 o! Zobaczyła ciebie. O nie!
Smileslow.
Mamy problem.
Czekaj. E, dobra, powiedz, że, powiedz, że przetransportowałeś mnie!
Idzie. Idzie do ciebie. Sam wytłumacz, przecież ten misiak...
A! A! E, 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 o, o, Smileslow!
Złapała! O, ma ciebie! O, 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 na wędkę. Ona wie, że coś nie da...
Nie!
Nie!
Nie, Smileslow!
Nie! Dowiedziała się, że ty...
Co mam zrobić?
Przepraszam, Lemon Demonko, to, to, to...
Co? Oła! Lemonko, demonko!
Przepraszam, to jest mój przyjaciel, yy, matruner przebrany.
E, e,
Ja, zdradziłeś się, coś ty narobił.
kto to?
O, kto to?
E,
Matruner, to przywitaj się z nią ładnie. Musisz być kulturalny, bo ona się wkurzy na ciebie.
e.
I podaj...
Dzień dobry, z tej strony Misio Matrunerito.
Weź, weź, ściągnij to, ściągnij to lepiej, ściągnij to lepiej, bo obrazi się.
Y, co on tu robi? Czekaj. E, nie, czekaj.
E, co on tu robi? No to miała być niespodzianka, to nie jest tak jak myślisz, przepraszam, to, to, to wszystko przez niego, to on, to on.
Smiles... Ale ona strasznie wygląda. Jakie oczy ma czerwone.
Jak strasznie, nie mów takiej, nie mów do niej tak, ej, nie mów, o, o, bo się wkurzy na ciebie.
Smileslow. Ej, Smileslow.
Mów, że ładnie, nie strasznie, matruner, no, ogar.
E, Smileslow, czy ty ją kochasz?
Co? No oczywiście, tak, tak, nie, nie, tak, no tak, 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 no.
Co? E, e, e.
Ściągnij tego pluszaka, żeby cię zauważyła, bo ona chce cię, wiesz.
Dobra, Lemonko Demonko, chcesz mnie zobaczyć? E, naprawdę?
No, Lemon Demonko, chcesz? Jego twarz też ładny jest, taki model, mój kolega.
E, e, pokazuję, że nie, nie, nie chcę, ty.
Nie?
Ja jest, ja jestem misiem!
Czemu nie? Tak, chcę.
Jestem prawdziwym misiem, zobacz.
Pokaż się jej. Jak ona się zachowuje?
E,
Lemon Demonko, bądź kulturalna, to jest mój przyjaciel dobry.
no dobra.
Jak ty się zachowujesz?
Dobra.
Ej, maniery, gdzie ty masz?
Dobra, pięć sekund, uwaga. pięć, cztery, trzy, już!
No, ściągaj. Ej, czekajcie, widzowie, ostatnia, ostatni moment na kliknięcie łapeczki w górę.
O!
Dawajcie, klikajcie łapeczkę, a Matruner to ściąga, zobaczymy reakcję.
Ej. Niech on pójdzie, napisała.
Łapeczka. Niech on pójdzie.
Lol.
Co? Ej, czemu pójdzie?
E, dobra, na razie! Do widzenia!
Nie, nie. Nie, matruner, nie, ale, ale czemu masz iść?
E,
Czemu taka zachowujesz się? Ej, Lemon Demonko!
nie wiem. Ej, ona jest jakaś dziwna, ziom.
Czemu?
Ona jest jakaś...
No, chyba się, chyba się wkurzyła, właśnie tego się obawiałem, matruner.
No dobra, Lemonko Demonko.
Nie ściągaj.
E, słuchaj, my z, ze Smilem jesteśmy przyjaciółmi, ale e, spokojnie, uwaga.
No. Ej, on nie wygląda tak jak... No ściągaj to już, no wiesz.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dawaj. Trzy, dwa, jeden. Już!
To ja, Matruner, dzień dobry, pani Lemonko Demonko.
To widzicie, jaki ładny blondyn, blondyn, widzicie? A? Widzisz, Lemon Demonka? Tak jak ty ma włosy.
O.
Blondynek. No.
Przyniosłem prezent dla no, no, z nowej pary, proszę bardzo.
O! O, no to mi się podoba, a ładnie, tak, lemonki, cytrynki, no.
Cytrynka. Pasuje prezencik, czy nie? Eee, czekaj.
Uwaga, zobaczmy, co, co odpowie. No, Lemon Demonko, co się tak na mnie patrzysz?
Eee, Smileslow, ona się na ciebie patrzy cały czas.
No nie wiem, ona chyba jest jakaś zdenerwowana.
Eee, oła!
O, uderzyła cię, co?
Ej, proszę pani, co pani robi?
Ej, czemu? Lemon Demonko.
Ma pani tutaj lampkę świe...
Nie, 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 nie. Ej, ej, ona tego nie chce.
Eee, ej! Ej, ej! Smileslow, ej, ona cię przyciąga!
O, nie, nie, ona chce, ona dziwacznie się zachowuje.
Ziomek. Nie, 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 nie!
Uciekaj mi stąd.
Chodźmy jej coś przyszykujmy może lepiej.
Eee...
Albo idź sobie, Matruner, bo ja nie wiem.
Ej, ale ja pierwszy raz ją poznałem, twoją dziewczynę i co, od razu mam wychodzić?
Ona się wkurzyła zbyt, wiesz?
Co, nie chcecie mnie?
A nie, nie, to nie jest tak sądzisz.
Eee...
Nie, dobra, nie, nie, bądźmy, ej, Lemon Demonko, to jest mój najlepszy przyjaciel minecraftowy, naj, no najbliższy mi kolega.
Lemonko demonko. Eee... Ale co?
Nie zachowujmy się tak.
Właśnie, jak... Czy, czemu tak...
Zaprośmy go do domku. No.
Czemu tak postępujesz, że nie chcesz, żeby poznać kolegi?
Nie, nie. Ona napisała, Smiluś jest tylko mój.
E, Sma...
Co? Smiluś. <laughs> No dobra, ej, no to nie jest mój chłopak, Lemon Demonko, no fuj.
Smajluś. Smajluś. Eee,
<laughs> Matruner jest tylko moim przyjacielem, a nie chłopakiem.
Lemonko demonko, czy, czy ty naprawdę tak uważasz?
Do... E...
Niech pójdzie. E, nie, dobra, ja...
O nie, czemu? Nie pisz mu, nie Matruner, nie idź, Matruner, nie!
Ja schowam się u was w domku, proszę bardzo.
Nie, Matruner, ej, uważaj, bo ją wkurzysz, bo ją wkurzysz lepiej.
O, Lemonko demonko.
O nie.
O kurde, ej, ona się wkurzyła, znowu wędką zaczęła rzucać.
Weź, ona... No, no, lepiej to jak nie wchodź.
Eee.
Ma, czekaj, Matruner, lepiej tam nie dotykaj, Matruner, bo ty, co ty wyprawiasz, Matruner, bądź kulturalny.
<gasps> Nie, czekaj, tu jesteśmy w kuchni, czekaj, może coś do jedzenia.
Nie, nie dotykaj jej, ej, ona się wkurzy, ej, nie rób jej.
Ej, no dawaj, spróbujemy coś zjeść, może patrzcie, o, jajko z bekonem, proszę bardzo.
Nie, nie rób, Matruner, czemu ty tak się zachowujesz?
Jajko z bekonem, proszę bardzo, możecie mnie zjeść.
Niekulturalnie, ej, Matruner, nie bierz jej, ona się wkurzy, nie widzisz? Ona już coś pisze do ciebie.
Eee, no, co, co?
Nie rób tego. Matruner, no.
No ale ja chcę być z wami, kumplami, no wiecie, takie friendly.
Dobra, ale nie dotykaj jej kuchni, ona, ona mi nie pozwala, co dopiero tobie.
Eee, niech wyjdzie, zaraz coś zeps zepsuj.
<laughs> Zepsuję, widzisz? No zaraz coś zepsujesz, no.
Eee, Lemonko, demonko, wow!
Co ty tam dotykasz?
O ty, o nie!
O, widzisz, ona już cię, ona cię będzie biła. No nie dotykaj jej to, co ty robisz, Matruner?
Wiesz co? Przesadziłaś teraz, uderzyłaś mnie.
Co ty, wy... co ty wyciągasz?
Wiesz co? Lemonko, demonko.
Matruner, ej, Matruner! Schowaj to, schowaj to, schowaj to!
E...
Nóż?
Co?
Ej, ogar!
Nie, to jest niepoważne, jak ja jestem tutaj źle traktowany, ja wynoszę się stąd.
Nie, nie rób, ej, nie, nie masz jej uderzyć.
Wiesz co?
Matruner, to jest moja dziewczyna. Nie...
O!
Matruner, no ogarnij się.
Smile już ci odbija, rozumiesz? Wiesz, że to jest potwór?
No my się zaraz pokłócimy wszyscy. No nie jest potwór.
Lemon Demon to jest potwór, a to jest siostra Lemona Demona.
Nie, to jest moja dziewczyna, nie mów tak do niej, słyszysz?
To są potwory! Nie wolno z nimi się...
Nie mów tak do niej, nie mów tak do niej.
Nie, Smajsu, już ty dziwny się zacząłeś robić, kurde, akcję.
No nie, ty jesteś dziwny, słyszysz?
Dobra, zjem bekon z jajkiem i naura.
Zaraz się wszyscy pokłócimy, no nie chcę tego, Matruner, no. No zaraz cię stąd wywalę.
Nie, wiesz co, mi się, mi się to bardzo i to bardzo nie podoba, ten, te spotkanie, ta przyjaźń wasza.
Zaraz siłą cię wywalę stąd, bo dostaniesz mi z mojego miecza.
E, e, wiesz co, Smile, to było dziwne zachowanie z twojej strony.
Chcesz? Chcesz? No.
Ej, Smileslow, chodź się spotkamy, chodź spotkamy się, porozmawiamy.
To.
Nie, ja, ja już nie chcę z wami nic.
Udajesz? Ty udajesz?
Tak, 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 tak.
E, co?
Tak, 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 udaję, żeby wiesz.
A udaję? Aha, dobra, okej. No to dobra, no.
E, Lemonko, demonko.
A, przecież on nie jest już moim przyjacielem, nie jest moim przyjacielem, on mi...
E, Poznałem cię pierwszy raz i ciebie, Smile, już długi...
A masz!
Oj, przepraszam, oła, nie bij mnie nożem!
A masz! Dostał. A masz.
Wiesz co? Eee, tylko to na, na niby, nie na niby, na niby, na niby.
No co, co?
A masz ty, a masz!
A, a, a masz.
Eee, pani Lemonko, Demonko, nie chcę, nie chcę was już znać.
No dobrze, dobrze. Ła, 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 ła.
Wiecie co?
Myślałem, że będziemy przyjaciółmi i tak dalej. Ale Smile, dalej będziemy.
No pokłóciliśmy się, no.
E, e, do widzenia, żegnajcie.
Jeju.
Nie chcę na was patrzeć nawet już.
Dobra, Krzysztof, czy ja cię pogonię, ja ci dam.
E, wiesz co?
A masz, a masz, a masz, padaj.
Chodź tu, dobra.
A masz, a masz, a masz.
Chodź, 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 chodź Smile, porozmawiamy, musimy to ustalić. Dobra improwizacja, ale pamiętaj, że jesteśmy przyjaciółmi.
Ej, udawałeś ty wszystko?
U- udawałem wszystko. Nie wiem, czemu tak zrobiłem, po prostu...
A, okej. Ja myślałem, że to na poważnie, ziom.
Po prostu nie chciałem z wami tam już po prostu się kłócić. Trochę za blisko do niej podeszliśmy, ale powiem ci...
Ej, ale czemu tak się zachowałeś dziwacznie? Czemu ty zrobiłeś nóż? Czemu? Chciałeś ją uderzyć.
Nie wiem, to był, to był impuls, to był impuls.
Ty też jesteś jakiś nie, nie, nie poważny. No, Matruner, wkurzyłem się na ciebie, ja teraz poważnie się wkurzyłem na ciebie.
Smileslow, ona tak naprawdę... Nie, stary, to było to, to tylko tak chwilowo, po prostu to było tylko przedstawienie, rozumiesz?
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, widzowie, co o tym sądzicie?
Ja... Ja nie, ja nie, ja nie mam zamiaru z wami, wiesz, powiem ci, że pierwszy raz ją spotkałem, widziałeś, jak na mnie zareagowała.
Napiszcie w komentarzu. No chciałeś nożem mnie uderzyć, słyszysz?
Ale, no, ja myślałem, że ona przywita się, zna się na żartach czy coś, no masz, zabieraj to.
Nożem, nożem! Pokaż mi ten nóż. Masz nóż?
Nawet, nawet, nawet nie użyty, tylko po prostu, nie wiem, wziąłem co było pod ręką, wziąłem.
Wow, ma. Nie, ja tego nie biorę, nie biorę. Weź go, zostaw, wyrzuć sobie, zostaw go tutaj.
Eee, dobra, wejdź, bo to ona nie będzie jak miała kanapek sobie posmarować masłem.
Nie, nie, weź to wyrzuć.
Dobra, wiesz co?
Ej, ty masz w ogóle ogon? Co ty?
Nie wiem, ja wychodzę z...
Myślałem.
Jaki ogon, ziom?
Nie, myślałem, że ty masz ogon jakiś.
Ja jestem misiem albo o, mogę być owcą misiem, patrz.
Dobra. Dobra, idź sobie, dobra, Matruner, idź sobie.
Me, me.
A, kysz z tobą.
Nie wiem.
Dobra, wiesz co?
No Smileslow, co ty wyprawiasz? To przecież...
Nie no, wkurzyłeś mnie, bo ty tak się zachowujesz dziwacznie.
Chyba żartujesz, ej.
Nie, dobra, idę spać, ja muszę się przespać, mnie głowa boli, nara.
Eee... Nie, no to, to, to było dziwna akcja. Nie wiem jak wy, ale według mnie Smileslow trochę chyba się w niej zakochał. Ja, słuchajcie, no to... Ja chciałem ją poznać. A ona w ogóle zareagowała w taki sposób, że zaczęła mnie bić. E, nie wiem, po co ja ten nóż w ogóle wyciągnąłem, ale to był jakiś taki impuls dziwny. Myślałem, że Smileslow ogarnie, że ja tylko żartuję. E, no ale jak widzieliście, on chyba w niej jest po prostu zakochany. No nie wiem, coś mi tutaj śmierdzi ta cała akcja. Lemon Demon naprawdę robi mega, mega dziwne rzeczy. E, ale moi drodzy, pamiętajcie o subowaniu tego kanału. Oczywiście z dzwoneczkiem. E, Smileslow tam był... E, nie wiem, trochę dziwny. Według mnie trochę się zakochał w niej. Ale z tym misiem to był dobry prank. <laughs> Patrzcie, jestem miś. Miś lubi, e, lubi sobie pojeść dziś. <laughs> Dobra, moi drodzy, e, ja oczywiście ze Smilem jesteśmy ziomeczkami. Wierzę w to, że on po prostu się odkocha, bo to było moje pierwsze spotkanie z Lemonką Demonką oko w oko. E, jak widzicie, naprawdę nie, nie wyszło zbyt fajnie. E, ja po prostu może lepiej, nie wiem, wynoszę się stąd. O, na pewno z Lemonką Demonką nie będziemy przyjaciółmi, coś mi się wydaje. Ona chce mieć Smila tylko dla siebie. E, no to ja już nie wiem, czy, czy mój przyjaciel będzie ze mną, czy nie, przygody i tak dalej.
Zobaczymy, moi drodzy. Dobijmy pod tym odcinkiem, myślę, osiem tysięcy łapek w górę. Wiem, że wam się uda, e, a ja będę naprawdę, naprawdę happy. Zobaczcie, oni tam coś robią. Dobra, podejdźmy tam bliżej, jeszcze sprawdźmy, co? E, bo widziałem, że tam coś się między nimi dzieje. Okej, tak, on tam stoi. Smileslow! Moi drodzy, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, trzymajcie się gorąco, pa pa!